Pamiętacie, jak się dokonał grzech pierworodny? Na czym polega ta pierwsza pokusa? Tam się dokonało pewne kłamstwo, ale na czym polegało to kłamstwo? Otóż szatan oszukał tam oczy Ewy. Ewa po rozmowie z szatanem jeszcze raz spojrzała na ogród i spojrzała na owoce, które są w tym ogrodzie i nagle owoce w jej oczach wydały się smaczne, dorodne, gotowe do jedzenia. Czyli rozmowa z szatanem doprowadziła do tego, że Ewa zaczęła inaczej widzieć. Jak potem jest skwitowany grzech pierworodny? Kiedy już zjedli jabłko i otworzyły się ich oczy i zobaczyli dobro i zło. I zobaczyli, że są nadzy. Co wtedy postanowili zrobić? Tak się wstydzili, że się schowali. Kiedy się schowali? Jak otworzyli oczy. Grzech pierworodny polegał na otwarciu oczu. Znaczy, człowiek miał jakieś inne oczy, nazwijmy je zamknięte, na coś zamknięte. Przyszedł szatan i co powiedział? Słuchajcie, no weźcie się, nie wygłupiajcie. Macie zamknięte, weźcie i otwórzcie te oczy. Patrzenie oczami w Biblii oznacza sytuację kłamstwa. Trochę odwrotnie, nie? Często się mówi do ludzi, otwórz oczy, w sensie naprawdę zobacz to, co się dzieje, nie? Dlaczego ty tego nie widzisz? Otwórz oczy! Zobacz to wreszcie. W Biblii jest dokładnie odwrotnie.